Przeżyłem moją wiosnę szumnie i bogato, dla własnej przyjemności, a durniom na złość. W skwarze pocałunków ubiegło mi lato i szczerze powiedziawszy, mam wszystkiego dość. Ustrojona w purpurę, bogata od złota, nie uwiedzie mnie jesień czarem zwiędłych kras, jak pod szminką i pudrem starsza już kokota, na którą młodym chłopcem nabrałem się raz. W takt skocznej kul muzyki, jak w tańcu pod rękę, włóczyłem się ze śmiercią całkiem za pan brat. Zdrową głowę wsadzałem jej czasem w paszczękę, jak pogromca tygrysom, którym wolę skradł. Nie żałuję niczego, odejdę spokojnie, Bom z drogi mych przeznaczeń nie schodząc na cal, żył z wojną jak z kochanką, z kochankami w wojnie, a przeto i miłości nie będzie mi żal. A śmierci się nie boję, bo mi śmierć nie dziwna. Nie słałem na nią Bogu nigdy nudnych skarg. Więc kiedy z śmieszną kosą stanie przy mnie sztywna, w dwóch słowach zakończymy nasz ostatni targ. A potem mnie wysoko złożą na lawecie. Za trumną stanie biedny sierota, mój koń. I wy mnie, szwoleżerzy, do grobu zniesiecie. A piechota w paradzie sprezentuje broń. Ja wiem, że mi tam w niebie z karku łba nie zedrą. Trochę się na mój widok skrzywi święty duch, lecz się tam za mną wstawią Olbromski i Cedro, Bom był jak prawy ułan. Lampart, ale zuch. Lecz gdyby mi kazały wyroki ponure na ziemi się meldować, by drugi raz żyć, chciałbym starą wraz z mundurem wdziać na siebie skórę, po dawnemu wojować, kochać się i pić. A przeto jestem gotów, kiedy chłodną nocą zapuka do mych okien zwiędły klonu liść, nie zapytam o nic, dlaczego i po co, lecz zrozumiem, że mówi, no czas, bracie, iść.
Może mnie wreszcie wsadzą w czyśćcu na odwachu, by aresztem o wodzie spłacić grzechów kwit. Ale myślę, że wszystko skończy się na strachu. A stchórzyć raz przed Bogiem to przecie nie wstyd.